W izbie znajdują się eksponaty prezentujące kulturę Śląska, wspominające historię naszego regionu, obrazujące dawne czasy minionych pokoleń, często już zapomnianych. Celem projektu jest zachowanie i promocja dziedzictwa kulturowego regionu Łagiewnik Wielkich i okolic poprzez wyremontowanie i udostępnienie Regionalnej Izby Pamięci i Tradycji, w której możemy wyeksponować zebrane pamiątki po naszych przodkach. Utworzenie Regionalnej Izby Pamięci i Tradycji umożliwia rozwój tożsamości społeczności wiejskiej i pokazanie specyfiki obszarów wiejskich. Wpływ na wzrost atrakcyjności turystycznej naszej miejscowości, gminy oraz całego obszaru lokalnej grupy działania Spichlerz Górnego Śląska.